Siemano, Szakal z tej strony i mamy premierowy trailer. Dzisiaj w nocy o dwunastej, tak? Odpalają skarbce. <laughs> No proszę. Moxxi też walczy. O, ciekawe. Niam. I Claptrap dostał gonga. O, ciekawe. Firehawk. No, zobaczymy. Jakieś tam giwery się pojawią oczywiście, jakieś... A, i tutaj jest a, daty, e, kiedy odpalają. W Nowym Jorku, w Londynie, w San Francisco, w Los Angeles, w Paryżu, w Pradze, Tokio, Singapur, Sydney, Auckland i jeszcze São Paulo. Niestety Warszawy nie ma. <laughs> Czy nie będzie? <laughs> No, także życzę miłego grania wszystkim tym, którzy się zdecydowali na premierę. A ja czekam. Cierpliwie. Nara, Szakal out.